Czołem. Majówka. Wypad na Kamp Łaskut. Przyjechaliśmy w sobotę nad ranem. Szykuję się do pierwszej nocy spędzonej w moim szałasie. Cieszę się. Tym bardziej, że przez ostatnie 3 tygodnie nigdzie nie byłem. A poszczęściło się i pogoda jest doprawdy cudowna. <clears throat> Właśnie szykuję sobie ognisko na kawkę. Towarzystwo jest w obozie. A ja pomknąłem tutaj na chwilkę zrobić sobie kawę i opowiedzieć Wam o pewnym nożu. Jak pewnie wiecie, mam w swojej kolekcji sporo ostrości. Z rzadka robię opisy noży, bo część tych noży mam od niedawna, część już jest ze mną jakiś czas. I stwierdziłem, że przyszedł czas na pierwszą, jakby może nie recenzję, pierwsze przedstawienie jednego z noży, których używam. Chodzi mi o scyzoryk Buck. Proszę. Ci, którzy mnie znają bliżej lub obserwują jakiś czas już mój kanał, mój profil, wiedzą, że powoli, powoli zmierzam w stronę takiego bushcraftu tradycyjnego, może odtwórstwa postaci trapera, coś w tym stylu. Jakiś czas temu zacząłem rozglądać się za scyzorykiem, taki, który pasowałby klimatem do tego, co robię, co chcę robić. Długo zastanawiałem się nad wybraniem jakiegoś scyzoryka. Mam w swojej kolekcji sporo nożów Victorinoxa, noży, aczkolwiek nie pasują one moim zdaniem właśnie do takiego klimatu.
Zanim kupiłem nóż Buck, zastanawiałem się dość długo, co wybrać. Szukałem czegoś w takim starym, kowbojsko-traperskim, dziadkowym stylu. Tak bym to może opisał. Przeglądałem noże Eka, przeglądałem inne scyzoryki i postanowiłem zainwestować, wydać trochę grosza na scyzoryk Bucka 110 Folding Hunter Knife. Oto on. Co można powiedzieć o tym nożu? Może troszeczkę słów o początkach tego scyzoryka. Firma Buck produkuje noże w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej, czyli w USA, od mniej więcej 1902 roku. Nie będę przedstawiał całej historii firmy, bo to bez sensu. Dość nadmienić, że w około 1940 roku Hoyt Buck zaczął kombinować z nożem składanym, który byłby nożem dużym, byłby nożem wytrzymałym, który służyłby myśliwym na polowaniach. To były czasy, kiedy jeszcze noże składane nie były popularne na świecie. Używało się noży ze stałym ostrzem. Noże składane były bardzo mało popularne. A sama firma nie była jakoś bardzo znana w Stanach. Nie odnosiła jakichś kolosalnych sukcesów, tak? Po śmierci Hoyta jego syn Al w 1962 pozyskał inwestorów, wrócił do planów ojca i w 1963-64 udało się stworzyć nóż Buck 110 Folding Hunter. Sam Al myślał, że będzie to nóż używany tak naprawdę tylko przez myśliwych kilka razy do roku podczas wypadów na jelenie, podczas wypadów <clears throat> typowo myśliwskich, natomiast nie przewidział tego, że pokocha go całe mnóstwo amerykańskich mężczyzn, myśliwi, kierowcy ciężarówek, marynarze, zwykli robotnicy. Tak naprawdę model 110 zapoczątkował pasmo sukcesów firmy Buck, stał się mega popularny. Dość powiedzieć, że jest to bodajże najczęściej podrabiany nóż na świecie. Sami nieraz na pewno na różnych bazarach, targach i tak dalej widzieliście ten nóż, ten wzór noża produkowany gdzieś w Chinach. A i tu ciekawostka, firma Buck cały czas broni się przed tym, żeby przenieść swoje fabryki do Chin, więc jest to jeden z niewielu noży chyba już tak naprawdę dalej produkowany w Stanach. Może kilka słów o samym nożu. Jak widzicie, jest to dość spory scyzoryk.
Przez to na dzień dobry ciężko go nosić w kieszeni. Nie ma tutaj żadnej dziurki na lanyard, tak jak to jest w folderach, nie ma klipsa. Więc <clears throat> firma Buck dorzuca do niego konkretny skórzany futerał na pas. Coś takiego. Nóż siedzi w nim pewnie, jest nap, szlufka na pasek, możemy go nosić spokojnie. Ja natomiast nie lubię za bardzo nosić go w tym futerale, noszę go po prostu w kieszonce. Do futerału go wrzucam, jak faktycznie muszę go dopiąć do pasa i wtedy go gdzieś ze sobą zabrać do mojego osobnego paska, przy którym teraz mam remika i nóż swój traperski. Natomiast też sobie zmienię sobie tego poucha, uszyję sobie swojego własnego. No, mniejsza z tym. Co można powiedzieć o scyzoryku? Scyzoryk po złożeniu ma 124 mm, grubość to 15 mm. Samego ostrza mamy tutaj 94 mm, więc jest to dość spory nóż. Czuć wyraźnie w ręce jego wielkość, jego ciężar. Widzicie, rękojeść jest spora, dobrze leży. <clears throat> Dlaczego taka waga noża? No, nóż ponad 200 gram to jest naprawdę, naprawdę kawał solidnego nożydła. Obudowa noża jest wykonana z mosiądzu. Blokada, linersy to stal. Więc jakby sam ten mosiądz nadaje ciężaru temu scyzorykowi. I dlatego ten scyzoryk można lubić, <laughs> bądź można go nienawidzieć. Ktoś, kto chce chodzić lekko, lubi nowoczesne foldery, na pewno się im nie zachwyci. Ktoś, kto chce mieć konkretny nóż składany, wytrzymały, na pewno ten nóż polubi. Samo ostrze urzekło mnie swoim wyglądem, prawdę powiedziawszy. Ma kształt takiego pirackiego, traperskiego noża, może z Dzikiego Zachodu. Jest to ostrze typu clip point. Pokażę Wam. Powinno być widać. Blokada jest tylna, zapadkowa, bardzo solidna. Naprawdę nie ma tutaj mowy o żadnych luzach. Ja mój model mam od 1,5 roku. Nic tu się nie rusza, dosłownie nic. Nie ma tutaj żadnych luzów. Nic się nie dzieje. Naprawdę, naprawdę świetny, świetnie spasowany kawał noża. Szlif wklęsły, wysoki. Stal w tym modelu to 420 HC. No, po nożu, którego cena waha się między 300 a 400 zł, moglibyśmy oczekiwać lepszej stali. Są modele bodajże z 30V ze stalą S30V, ale są sporo droższe. Natomiast sama stal w bakach jest hartowana mniej więcej do przedziału 58 HRC, czyli tak naprawdę jest to wystarczająca twardość, żeby go naostrzyć bezproblemowo, żeby w miarę dobrze trzymała ostrość. Nożem pracuje się bardzo wygodnie, świetnie leży w ręce. Nie ma tu mowy o żadnych niedociągnięciach. Właśnie sobie za jego pomocą robię pierzaste patyczki. Za chwilę będę rozpalał pod czajnikiem. Jeśli ktoś się zastanawia, czy nożyk nada się do jakichś precyzyjnych prac, tak wczoraj sobie właśnie wystrugałem wieszak na czajnik. Bez problemu można sobie nim bardzo łatwo strugać. Na samym początku uwaga, jak nóż przyszedł do mnie, tutaj fałszywka, która jest wyraźnie zaznaczona, była bardzo ostra. Ja ją musiałem stępić pilniczkiem, ale dzięki temu, że ją stępiłem, mogę sobie pomagać przy struganiu kciukiem, prawda? Jeśli ktoś się zajmuje rzeźbieniem, bądź robił już jakieś precyzyjne prace nożami w miarę, to wie, że ten sposób jest dobry, jeśli chodzi o struganie. Mamy większą kontrolę nad ostrzem, większą kontrolę nad tym, co robimy. Nożyk świetnie sprawdzi się w kuchni terenowej. Bardzo lubię nim przygotowywać pożywienie. Samo ostrze jest na tyle długie, że wygodnie możemy nim pokroić chleb. Wygodnie używa się go w kuchni. Jest świetnym nożem na ryby. Jak wiecie lub nie wiecie, jestem zapalonym wędkarzem, więc zabieram go często ze sobą na ryby. Momencik. Profil ostrza świetnie nadaje się do obrabiania ryb. Ach, gdzie ja go rzuciłem? Ostry czubek o świetnych właściwościach penetracyjnych doskonale nadaje się do tego, żeby ryby wypatroszyć, rozciąć bez problemów pokrywy brzuszne. Bardzo, bardzo fajny nożyk w teren. Zastanawiałem się, do czego go mogę porównać, żebyście zobaczyli wielkość tego noża. Mam przy sobie folder Benchmade'a Griptiliana. Jak widzicie, popularny gripek jest ciut mniejszy.
Jeśli szukacie dobrego scyzoryka w teren o takim klimatycznym, tradycyjnym wyglądzie, spokojnie go mogę Wam polecić. Co prawda, no minusem jest niestety cena tego noża. Kilka dni temu, jak szukałem ceny, najtańszą znalazłem chyba, najtańsza oferta to chyba była 330 zł. Aczkolwiek należy pamiętać, że Buck daje na ten model, nie wiem jak na inne, nie będę się tu wypowiadał, ale Buck daje na ten model dożywotnią gwarancję, czyli jeśli uszkodzicie swój nożyk, wysyłacie do Stanów, do firmy Buck, przysyłają Wam całkiem nowy nóż. Ja nie miałem okazji tego przetestować, natomiast jeśli poszukacie na YouTubie, jest sporo filmów, gdzie właśnie ludzie mówią, że nawet z własnej głupoty uszkodzili swojego Bucka. Jest taki jegomość, który uszkodził swój nóż, podważając w garażu, w warsztacie jakąś część od samochodu podczas naprawy i złamał ostrze w połowie. I firma Buck po odesłaniu złamanego modelu przysłała mu nowy scyzoryk. Także myślę, że jest to bardzo fajne zachowanie firmy i jakby teraz zauważamy sens wydania takiej ilości pieniędzy na nóż. No i tak jak mówiłem, Buck dalej nie przeniósł swoich fabryk do Chin, więc nie ma mowy tutaj o jakimś dziadostwie, jeśli chodzi o wykonaniu tego noża. Wszystko jest jak najlepiej spasowane. Okładziny, jeszcze nie wspomniałem, okładziny są robione w tym modelu z hebanu. A i ciekawostka, dostępne są w internecie tabele Buck. Tutaj ma oznaczenie modelu. Tutaj u mnie jest to kropka, kreska i kreska taka pozioma pod napisem Buck 110. Tutaj. I teraz jest widoczne. I jeśli weźmiecie tabelki, możecie sprawdzić, z którego roku jest wasz nóż. Można sprawdzić datę wyprodukowania danego modelu.
Mosiądz na tych scyzorykach ślicznie się starzeje. W ogóle ja uwielbiam mosiądz i w bardzo wielu rzeczach, które noszę, mosiądz jest. <laughs> Ja swój scyzoryk, dlatego że lubię personalizować swoje przedmioty. Ja swój scyzoryk delikatnie sobie upiększyłem. Pokażę Wam. Wydrapałem sobie tutaj ognisko, malutki namiocik <laughs> i las. Z drugiej strony mam taki widoczek z drzewkami, drogą, górami. I co Wam mogę powiedzieć? No osobiście bardzo, bardzo polecam ten nożyk. Ja się w nim zakochałem, choć pamiętam kilka lat temu wrzuciłem fotkę bodajże siekierki, jakiegoś noża takiego ala traperskiego i scyzoryka właśnie Wicka. I jeden z kolegów napisał mi, że szkoda, że to nie buck, bo świetnie pasował do zestawu. Sprawdziłem wtedy, pamiętam cenę tego noża. No i zwariowałem i sobie myślę, Boże, dlaczego scyzoryk kosztuje tak dużo? Później o nim poczytałem o tej gwarancji i faktycznie, powiadam Wam, warto. Oczywiście można to wszystko robić albo podróbką bucka, albo jakimś innym nożykiem. No, jednak jeśli chcecie mieć porządny scyzoryk z dożywotnią gwarancją, podkreślam, myślę, że warto zainwestować, kupić sobie bucka, na pewno odwdzięczy się i przyjemnością z posiadania. Każdy z nas jest jakimś tam gadżeciarzem i przyjemnością pracy, i bezpieczeństwem pracy. Świetny chwyt, pewny, czuć go w dłoni. Polecam, naprawdę polecam, bardzo fajny nożyk. No nic, ja sobie robię kawkę, chwilkę sobie posiedzę, za chwilkę jeszcze pójdę pozbierać drewno na opał na wieczór. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem i do zobaczenia później. Trzymajcie się, hejka. Co jeszcze podoba mi się w bucku? Buck otwiera się i zamyka z takim charakterystycznym kliknięciem. <laughs> Uwielbiam się nim bawić. Podobno, jeśli ostrze poluzowałoby się Wam w którymś momencie na boki, bo słyszałem, że takie motywy też są znane. Mi się osobiście to nie zdarzyło. Można go położyć na książce, znaczy na papierze, przyłożyć drugą książką i uderzyć w tym miejscu młotkiem. Wtedy mosiądz z powrotem się zaciśnie i nóż nie będzie miał luzów. No tak jak mówię, mnie przez półtorej roku pracy tym nożem coś takiego się jeszcze nie zdarzyło. A może Wam go pokażę na dłoni, jak on się prezentuje, żebyście mieli wyobrażenie o jego wielkości. Ja osobiście mam dłoń numer 10, rękawiczki numer 10, więc myślę, że taką przeciętną, może nie przeciętną, sporą dłoń. Przeciętną w tym sensie, że no, sporo mężczyzn ma numer 10, więc widzicie, dobrze leży rękojeść w dłoni. No nic, no na razie tyle. Mogę go naprawdę polecić. Jeśli ktoś wyda na niego te 3 stówki z groszem, na pewno będzie zadowolony. No nie słyszałem złych opinii o tym nożu, tak? No nic, robię kawkę do końca, siorbnę. Naznoszę sobie jeszcze troszkę chrustu. Trzymajcie się. Do zobaczenia.